Witam Was serdecznie. Na ostatnim filmiku pokazałem Wam, jak wygląda zabieg hirudoterapii, czyli leczenie pijawkami lekarskimi od podstaw, a na dzisiejszym filmiku pokażemy Wam, jak od podstaw wykonuję badanie irydologiczne. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to bardzo dobrej jakości zdjęcie tęczówki. W tym momencie przejdziemy sobie do zrobienia zdjęcia. Moi drodzy, zanim przejdziemy do analizy tęczówki, to warto, i co warto, no, chciałbym Państwu pokazać, czym osoba, która zajmuje się irydologią, czym się posługuje. Czyli są tak zwane mapy irydologiczne. Te mapy irydologiczne tęczówki prawej, którą Wam pokażę, jak i tęczówki lewej, świadczą, czyli to jest jakby taki cały zarys naszego organizmu. I według tych map odczytuje się z tęczówek, czyli tak naprawdę wiadomo, że tęczówka jest zbudowana z włókien kolagenowych i odczytujemy, gdzie w danym narządzie występuje schorzenie bądź jakieś zmiany chorobowe. Czyli y, już mam zrobione zdjęcia tęczówek. Do tego też przypomnę, żeby był bardzo dobrej jakości telefon. Ja sobie zawsze, zawsze zaznaczam, że to mam prawą tęczówkę, tutaj mam lewą. To, że mogę sobie zwiększyć, to to daje mi dokładny opis, co mogę z, wyczytać z tej tęczówki. Mianowicie wracając do prawej, prawa, która jest bardzo podobna do lewej tęczówki, moglibyśmy powiedzieć, że to jest podtyp hydrogenoidalny. Co to znaczy? Czyli prze, taki podtyp przewlekły z ukierunkowanym na drogi oddechowe. Czyli ten pacjent mógłby mieć problemy z astmą na przykład. Mo, tutaj są, jak, jak Państwo widzicie, tak zwane takie waciki wkoło tęczówki białe. To przy prawej i przy lewej, nawet przy prawej, przy prawej więcej widać, przy, ale przy lewej też. Yy, predyspozycje do chorób reumatycznych. Bardzo często przy tym mogą występować oznaki osłabienia nerek. Następną rzeczą, którą zauważyłem, którą zauważam tak naprawdę, to tutaj te miejsce wkoło źrenicy przechodzą takie pajączki, czyli takie, można by było nazwać takie wyrwy.
Co mogą świadczyć o zmianach żołądkowo-jelitowych, czyli na przykład pacjent mógłby być w trakcie tych problemów, albo by mogło być coś wcześniej, na przykład zapalenie śluzówki żołądka. Na lewej też jest to widoczne. Tutaj. Wracając do prawej, według mapy irydologicznej pokazuje tutaj też taki barwnik wątrobowy, bliżej tutaj, więc też może być obciążona wątroba. Na lewej tęczówce to mamy z tej strony z kolei wątrobę. Czyli barwnik od jaśniejszego do ciemniejszego świadczą o zmianach trzustkowo-wątrobowych. Jeszcze wracając do lewej tęczówki, co bym mógł zauważyć, to tutaj zatoka tak zwana sercowa. Czyli też jest może nie tak mocno widoczna, ale jest widoczna, może świadczyć o jakiejś arytmii na przykład, bądź genetycznych uwarunkowań do zawałów. Nerki tutaj by były w porządku, mimo że to jest typ hydrogenoidalny. Czyli reasumując, na co, na co, bo tu już więcej nic takiego niepokojącego nie widzę, na co pacjent by, by mógł zwrócić uwagę, bądź należy zwrócić uwagę, to właśnie na te zmiany e, żołądkowo-jelitowe, czyli pod tym kątem wykonać sobie pewne badania. Też się skupić na trzustce i wątrobie, ponieważ występują dane barwniki, i przebadać się też kardiologicznie pod kątem serduszka. I tak jak też wcześniej wspomniałem, zwrócić uwagę na białe poduszeczki, tak zwane, czy pajączki, pod kątem astmy oskrzelowej. Jeżeli chcieliby Państwo skorzystać z takiego badania irydologicznego, zapraszam do siebie do gabinetu, który mieści się w Inowrocławiu pod nazwą Galeria Optyczna Szymon Stefański, Rynek piętnaście. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych materiałów.